Op. O!
Przedstaw się.
O, idzie.
Będzie.
Zapraszamy pierwszego uczestnika naszego programu Idol. Proszę zgasić światło.
Tam, to
Co nam pani zaprezentuje? Pan, pani, nie wiem. Już w końcu.
Nie wiem.
Dobra.
Nie pamiętam.
<laughs> Śpiewaj pan na żywo.
Dobrze. Jestem Wacław.
Wacław.
No, the whole time, and high, and high, and we high, and wine, and you high, oh high, and we high, and you, and I mine, and I rhyme, and I rhyme, kind who be fine, and high, ein, hein, hein, I be fine, I fine, and we fine.
Nie, przepraszam, kończmy to żenujące pokaz. Co to było, proszę pani? To był azerbejdżański język, proszę.
Pan.
Pan, przepraszam, pan czy pani, bo ja już w końcu nie rozróżniam. To był jakiś żenujący albański język. Proszę mi powiedzieć, po jakiemu to było.
Hmm. Ah, we fine.
Tak, rozumiem. Hał, hał. Dziękuję panu za ten występ.
Fine, be kind.
<laughs>